Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale Monia w N L. E, dzisiaj, tak jak prosiliście, będzie rywalizacja zdrapkowa pomiędzy e, dwoma państwami, a mianowicie Polską i Niderlandami. E, mamy tutaj, kochani, przygotowane cztery takie rywalizacje. Najdroższa z rywalizacji to będzie za pięć euro i pięć złotych. E, czyli za pięć euro mamy zdrapkę w podziękowaniu za dwadzieścia pięć lat drapania, a za pięć złotych wybrałam podwójną grę, dlatego że jeszcze nigdy nie, nie, nie drapałam i nie wyrywałam tutaj tych szans, <laughs> więc e, będzie to dla mnie fajna zabawa. E, następnie za trzy euro wybrałam Helux Getallen, czyli szczęśliwe liczby. Zdrapka już e, była na moim kala-, kanale wiele razy. Często okazywała się wygrana, zobaczymy dzisiaj. E, I będzie rywalizowała z owocową eksplozją. E, również jeszcze jej nie drapałam, a zawsze chciałam, bo jest naprawdę przeurocza, jeszcze w tym różowym kolorze, naprawdę mega. <laughs> Tutaj dalej mamy, kochani, walentynkową za dwa euro. Też już Wam ją pokazywałam, była w, e, nie, niedawnym czasie na moim kanale jako nowość. I Happy siedem. Happy siedem, em, znam, bardzo lubię tą zdrapkę, słuchajcie, kiedyś wydrapałam w niej osiemdziesiąt złotych, e, ale to już dawno i nieprawda. <laughs> E, mam nadzieję, że dzisiaj też coś wpadnie i to mamy taką rywalizację za dwa złote i dwa euro. No i na, e, tutaj na koniec mam takie perełki, e, świnkę, e, za jeden euro i do tego czarny kot, czyli dzisiaj, e, świnka rywalizuje z kotem. E, zobaczymy, e, komu lepiej pójdzie. <laughs> Mm, do tego mam podrasowany drapaczek. Mam tutaj taką fajną gumeczkę, żeby mi się lepiej drapało. Zobaczymy, czy, e, czy ta modyfikacja, e, będzie wygodna. <laughs> Oczywiście użyję sobie dzisiaj, e, drapaka od Mariusza z kanału Mega Zdrapki, który dostałam w wymiance zdrapkowej. Super jest ten drapak, no naprawdę bardzo przydatna sprawa. E, no dobra, kochani, no to co, zaczynamy od drapania. No to zacznijmy sobie może od tej najdroższej, y, najtańszej, przepraszam, rywalizacji, czyli świnka i kotek. E, no to co, jak myślicie, kotek, świnka, kotek, świnka? No to dobra, świnka. <laughs> Mm, to tutaj może, e, użyjemy sobie, e, drapaka od Mariusza, jak myślicie? Dobra, spróbujemy. Za jednym zamachem. czterysta euro, sto euro, dwa euro w pierwszym rządku. Jak wiecie, szukamy trzech takich samych kwot.
A w drugim rządku mamy gratis, Uuu, czyli już zdrapka jest wygrana. Mamy gratisowy los o wartości jeden euro. Co tam dalej? dziesięć i sto. Czyli na tej zdrapce mamy gratisowy los, więc no ładnie się pokazała ta świnka. Zobaczymy, co tam w czarnym kocie słychać. Tutaj użyję takiego mniejszego drapaka, bo są kontrolne literki, a wy jesteście bardzo czujni. <laughs> I co my tutaj możemy? A, łapkę, kotka yy, i trzy takie same kwoty, tak? Dobra. I mamy trzynaście tysięcy złotych, jeden złoty, siedem, jeden i jeden złoty, słuchajcie. No super! Łeb w łeb. <laughs> I tutaj na końcu jeszcze było trzynaście tysięcy, ale mamy złocisza, fajnie. Kontrolne C, C i C. No to słuchajcie, pierwsza rywalizacja, idą łeb w łeb, dlatego że tutaj mamy jeden euro, bo gratisowy los, a tutaj mamy jeden złoty. Super! <laughs> Zobaczymy, jak pójdzie z drapką za y, dwójkę, czyli w tym wypadku za dwa euro i dwa złote. Znowu, a może nie, tym razem zaczniemy sobie od Happy siedem, żeby było sprawiedliwie. Eee, I tutaj tak, wygrywające numery mamy dziewiętnaście i czternaście. I zobaczmy. Oj. I mamy jedenaście. Ojej, zdrapałam kontrolną. dwadzieścia sześć, trzydzieści, dwadzieścia dwa, osiemnaście, dwadzieścia trzy, szesnaście i trzynaście. No nic tutaj nie ma. W bonusie miała być podkowa, jest kwiatek, czyli Happy siedem przegrane. No to już zdrapałam wcześniej kontrolne, mamy B P K. No to wiadomo, wy się na tym znacie. <laughs> Więc Happy siedem niestety przegrywa. Zobaczymy, jak tam zdrapka za dwa euro. Zobaczymy, w grze pierwszej mamy tak, oj, też mi się zdrapało. Mamy tak, list i kalendarz. No to nic z tego. Usta i prezent. Koktajl i domek. Czyli nic z tego, kochani. Zdrapki za dwójkę przegrały obie. <laughs> Czyli da, w dalszym ciągu mamy remis.
Tak to się prezentuje. No i przejdźmy teraz do tych za trzy, czyli za trzy euro i za trzy złote. E, I teraz, kochani, no to tam zaczynaliśmy od polskiej, to teraz zaczniemy od niderlandzkiej. I sobie może użyjemy, a tego może drapaczka. I jedziemy. czterdzieści dwa. Mm, tutaj Wam poprawię, żebyście lepiej widzieli. czterdzieści dwa w grze numer dwa. trzynaście. Niestety nie ma. trzydzieści cztery. Nie ma. dwanaście. Nie mamy. dwadzieścia osiem. Dobrze widzicie? Mam nadzieję, że tak. dwadzieścia osiem. czterdzieści cztery. Jest w grze numer pięć. trzydzieści sześć. trzydzieści sześć również mamy. Fajnie. czterdzieści dziewięć. Jest. siedemnaście. Nie mamy. trzydzieści dziewięć. Również nie ma. osiemnaście. Jest tutaj. dwadzieścia jeden. Również w grze numer cztery. trzydzieści. Gra numer cztery nam się tutaj powoli zapełnia. Brakuje nam już tylko czterdziestki. Ciekawe, zobaczymy. dziewiętnaście. Nie ma. dwadzieścia dziewięć. Jest tutaj i została nam ostatnia, został nam ostatni numer i mamy szansę w grze numer jeden, w grze numer dwa i w grze numer cztery. I zobaczmy. trzydzieści osiem. No niestety, kochani, trzydzieści osiem nie mamy. Więc niestety, ale ta zdrapka jest pusta. Czyli jak na razie Niderlandy do tyłu. <laughs> Zobaczymy, jak sobie poradzi owocowa eksplozja za trzy złote. Kokos.
Kokos. Gdzieś jeszcze jest kokos? Nie ma, ale bardzo fajna, sympatyczna zdrapeczka. Brzoskwinia. Yy, brzoskwinia. To chyba to, nie? Jest brzoskwinia. Hmm, więcej brzoskwini nie widzę. Pomarańcza. Tutaj fajnie pomarańcza nam się o, elegancko pokazała. Czy gdzieś jeszcze pomarańcza? Nie widzę. Winogrono. Jest tu. No i chyba... A, jest jeszcze tu. Winogronko. Kiwi. Kiwi tutaj bardzo ładnie nam się wydrapuje, ale chyba nigdzie więcej kiwi nie ma, nie widzę. Zobaczmy dalej. Figa. Oby nie figa z makiem. Figa. Jest tu. I to wszystko, jeśli chodzi o figę. Ananas. Oj, lubię ananaska. Jest tu ananas. I to by było na tyle. Jabłko. No mamy trochę tego jabłuszka. O. Mamy trochę jabłuszka. Dalej. Melon. Melon jest tutaj i tutaj. I co? I koniec melona? Chyba koniec. Cytryna. Cytryny więcej nie ma. Truskaweczka. Borówka.
I ostatnie dwa. Mamy arbuza. I ostatni symbol, kochani. I będzie to banan. Czy banan zmienia nam sytuację? Chyba nie. Z tego, co widzę, tutaj nie ma, nie ma. Tutaj karambola nam blokuje, wisienki, awokado, gruszka. Gruszki nie było, prawda? No chyba nie. No nic, kochani, czyli wychodzi na to, że dalej mamy remis. Tak jest. Kontrolne są różne. Więc zdrapki za trójeczkę również obie przegrane. <laughs> Idą łeb w łeb. <laughs> No dobrze, kochani, to teraz może y, zdrapmy sobie tą za e, piątkę, mm, gdzie nam dziękują za dwadzieścia pięć lat drapania. E, pierwsza, druga gra, szukamy trzech takich samych kwot. Mamy siedem, sto euro, dziesięć tysięcy. Czy ta siódemka nam coś daje? Nie. Dziwne. sto euro, pięćdziesiąt euro i pięćdziesiąt euro. To oznacza, kochani, że pierwsza gra jest pusta. Tak naprawdę ta ostatnia rywalizacja rozstrzygnie nam dzisiejszy draping. Zobaczymy, kto jest lepszy. I teraz tak, w drugiej grze mamy sto, sto dwadzieścia pięć tysięcy, tysiąc euro, sto dwadzieścia pięć tysięcy, dziesięć i dwadzieścia, czyli ta gra również jest pusta. Zobaczmy dalej. E, tutaj szukamy e, symbolu, a mianowicie w tym wypadku jest to podkowa. A mamy sukces, diament, joker i serce. Czyli, kochani, ta gra również jest pusta. I dwie ostatnie szanse. I tutaj mamy odpowiednik siódemeczki, czyli szukamy trzech takich samych kwot. Jeżeli znajdziemy siódemkę w takim słoneczku, to znaczy, że wygrywamy siedem euro. No i co? I tutaj jest jeszcze dodatkowe pole do zdrapania. I mamy tak, tysiąc euro, dwadzieścia euro, dziesięć tysięcy.
tysiąc trzydzieści i dwieście i dziesięć tysięcy. Czyli nie mamy trzech takich samych kwot. I w ostatniej zdrapce ostatniej szansy mamy pięć tysięcy, dwieście euro, sto dwadzieścia pięć tysięcy euro, sto dwadzieścia pięć tysięcy euro, pięćdziesiąt euro, pięć tysięcy euro i, i dziesięć euro. <laughs> No niestety, kochani, ta zdrapka okazała się również pusta. Czyli e, mamy szansę albo na remis, albo na wygraną Polski, dlatego że została nam ostatnia zdrapka. Jest to zdrapka z Polski, podwójna gra. No i co, kochani, jedziemy. Szukamy. A szukamy tutaj dziewiątki, dwudziestki piątki i numeru trzydzieści cztery. A mamy trzy, siedem, trzydzieści trzy, trzydzieści sześć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć oboczek, trzydzieści pięć, cztery, sześć, jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, osiem, trzynaście i dwadzieścia trzy. A to oznacza, kochani, że tutaj nic nam się nie udało wygrać. Mamy jeszcze więcej szans. <laughs> Zobaczmy tutaj z tyłu. Mamy koronę, koronę i diament. Dwie monety i świnkę. Dwie świnki i diament. I dwie podkowy i koronę. <laughs> No nic, kochani. Szukamy jeszcze tych kontrolnych. Gdzie tutaj mogą być te kontrolne? A, tutaj. M, A. No tak, kochani, czyli ta zdrapeczka również jest pusta. <laughs> Więc może przejdźmy do szybkiego podsumowania tego drapingu. Dzisiaj mieliśmy cztery rywalizacje pomiędzy Polską a Niderlandami. I tak, kochani, w tej rywalizacji <laughs> okazało się, że mamy remis. <laughs> Mamy remis. Co prawda wszystkie te zdrapki, które tutaj widzicie, przegrały, zarówno niderlandzkie, jak i polskie. I mamy tutaj e, dziesięć euro i dziesięć złotych przegrane, a wygrały tylko dwie najtańsze zdrapki. Jedna za jeden euro dała gratisowy los, a druga czarny kot wygrała jeden złoty. I tak, więc kochani, jeżeli Wam się podobała taka rywalizacja, jeżeli chcielibyście więcej takich rywalizacji zdrapkowych, bo mam jeszcze trochę zdrapek polskich w zapasie i mogłyby takie być na kanale, więc dajcie, kochani, łapeczki do góry, dajcie komentarze, jeżeli Wam się podobało i chcecie jeszcze, subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a jeżeli robicie, to bardzo Wam za to dziękuję. No i co, kochani, trzymajcie się cieplutko, buziaczki, pa!